Szanowni Państwo, nazywam się Sławomir Cenckiewicz, jestem edytorem, autorem dużego wstępu do ostatniej książki Władysława Studnickiego, którą mam zaszczyt Państwu zareklamować, a którą wydało wydawnictwo Nowej Konfederacji. Jest to książka niezwykła, nie tylko dlatego, że ukazała się już po śmierci Władysława Studnickiego w pięćdziesiątym trzecim roku w Londynie, ale niezwykła również dlatego, że przypomina, można powiedzieć, samą genezę i istotę polskości rozpostartej gdzieś na wschodzie, na ziemiach dawnej Rzeczpospolitej, nawet nie tych ziemiach, które weszły w skład drugiej Rzeczpospolitej, ale, ale ziemiach pierwszej Rzeczpospolitej. Jest to innymi słowy wielkie studium historyczno-kulturowo-polityczne, geostrategiczne znaczenia tych ziem w całej historii Polski, ale również znaczenia właśnie politycznego, militarnego tych ziem w konflikcie polsko-rosyjskim czy polsko-sowieckim. Wiemy, że świat się zmienił, że powstały niepodległe państwa na wschodzie, na wschodzie Polski, ale ważne jest to, i to jest pewnie profetyczne w tej książce Władysława Studnickiego, żebyśmy wiedzieli, że Polska musi mieć jakiś pas bezpieczeństwa na wschodzie, że nie powinna bezpośrednio sąsiadować z Rosją. Wtedy na pewno jest bardziej bezpieczna, niż gdyby granica wyglądała, dajmy na to, tak, jak wyglądała w okresie istnienia Polski Ludowej i Związku Sowieckiego. Na koniec powiem nieskromnie, że jestem autorem prawie stustronicowego wprowadzenia na temat Władysława Studnickiego, jego poglądów. Wprowadzenie to, można powiedzieć, zasadza się głównie na roztrząsaniu kwestii jego poglądów, jego stanowiska wobec polityki polskiej w roku trzydziestym dziewiątym, czy można było zrobić coś innego, na ile minister Józef Beck się mylił. Dochodzę oczywiście do wniosku, że Władysław Studnicki miał rację, no ale to Państwa zachęcam do lektury tej książki. Mam nadzieję, że będzie wiele okazji do tego, żeby o tej książce dyskutować. Może nawet pojawi się okazja do tego, żeby dyskutować o niej, o niej bezpośrednio w jakichś salach wykładowych, uniwersyteckich. Książka ukaże się niebawem. Serdecznie Państwa zachęcam do lektury. Polecam. Sławomir Cenckiewicz.